Jak pewnie dobrze wiecie, dzisiaj o 18 startuje nowa edycja Dragona, którą was serdecznie zapraszam. Ale słuchajcie, jeśli wbiliście tutaj po to, żeby się dowiedzieć, dlaczego te parki będą wyłączone, no to zapraszam was do oglądania, bo to jest właśnie filmik ze zmian, w którym opowiem wam troszeczkę o planie edycji oraz o zmianach, które nastąpią na nową edycję. Także teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Ale zapomniałem, pamiętajcie o subku i dzwonku i o lajku, bo to bardzo ważne dla mnie. Także teraz was zapraszam do oglądania. Ale na samym początku rozpoczniemy tak jak zawsze od planu edycji i bądźcie czujni, bo jeśli nie będziecie, no to coś was może zaskoczyć na serwerze. Startujemy o godzinie 18:00, a żelazne sety będą obowiązywały okrągły tydzień do kolejnego piątku. Będą dwa etapy rozgrywki na żelazne itemy. Pierwszy będzie trwał do niedzieli 22 i będzie to rozgrywka na żelazne sety bez enchantów. Zaś drugi etap będzie z enchantami do piątku 18:00. Limity, które będą występowały podczas żelaznych itemów to 1 koks, 7 refów, 3 perły oraz 16 strzał. Wędki podczas żelaznych setów będą wyłączone. Diamentowe sety zostaną włączone w momencie aktywacji TNT tydzień po starcie w piątek. Zgodnie z tym, co ustaliliśmy na konferencji, TNT będzie wybuchało w godzinach od 18 do 20 w dni robocze, przez 2 godziny dziennie, a w weekendy zaś od godziny 16 do 21, czyli przez 5 godzin w sobotę i w niedzielę. To już będzie koniec planu edycji, dajcie znać, co o nim sądzicie. Ja na przykład osobiście wolałbym, żeby TNT było włączone dłużej. No ale wiadomo, to zostało przegłosowane na konferencji, także chapeau bas, gitara gra, jest tak, jak chciało to większość graczy. Ale jeśli będziecie chcieli, no to oczywiście czas TNT można zmienić nawet i w połowie edycji, także nie ma problemu. Także napiszcie w komentarzu, co wam się podoba, a co nie, a teraz zapraszam was do oglądania listy zmian. Zmiany w gildiach. Wprowadzamy możliwość dodawania własnych rang gildyjnych. Będzie można dowolnie do każdej rangi dodawać wybrane przez siebie uprawnienia, a później w wygodny sposób nadawać je swoim członkom w gildii. Będzie to niezwykle pomocna komenda dla większych gildii, w których jest naprawdę bardzo duże nagromadzenie członków. Od teraz zastępcę gildii będzie mógł wyrzucić tylko lider. Komenda PP potrzebuje pomocy nie będzie już pokazywała próśb od sojuszników, którzy są więcej niż 1000 kratek dalej. Dodajemy limit enchantów na kuboidzie, by ograniczyć spadki FPS-ów. Cooldown na wybuch rzucanego TNT został zwiększony oraz zablokowane zostało triggerowanie cooldowna, gdy ktoś rzuci rzucaka na przykład na 250 poziomie. Zrobiliśmy to po to, by na przykład członek gildii swojej nie mógł w ten sposób triggerować cooldowna, by ktoś z dołu na przykład nie mógł przebijać jego gildii. Od teraz nawet 100-osobowa gildia może mieć chociaż jedną sojuszniczą gildię. Do uprawnienia wylewania wody i lawy dodajemy używanie zapalniczki oraz stawianie lodu. No bo w sumie, gdy się postawi lód, no to zaraz się wyleje woda, a gdy się użyje zapalniczki, no to również ona podpali tak samo jak lawa. Na waszą prośbę zostaną zmienione itemki na gildię. A to jakie będą dokładnie, dowiecie się tego na serwerze. Także do zobaczenia w piątek o 18. Zmiany te parkowe. Na waszą prośbę zostało to przegłosowane i te parki będą wyłączone do godziny 22 w dniu startu edycji. Myślę, że taka zmiana wprowadzi dużo dynamiki do rozwoju startu edycji.
Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że wy również. Na waszą prośbę stawianie bloków pod ziemią zostało zablokowane na sektorze teparkowym, by uniemożliwić uciekanie pod ziemią. Usuwamy tę parkę 2 vs 2 i zastępujemy ją tą, która była kiedyś, czyli X versus X, czyli wszyscy na wszystkich. Jak sami widzicie, zmian teparkowych nie ma aż tak dużo, skupiliśmy się na innych zmianach gildyjnych oraz nie tylko i zaraz wam, słuchajcie, przedstawię właśnie całą resztę zmian, które dla was wprowadzimy na nową edycję. Inne mniejsze zmiany. Od teraz boy farmery, sand farmery i kopacze fosy działają na większą ilość kratek, ale ich cena została zwiększona. Od teraz te farmery działają na dokładnie 200 kratek w dół, ale ich cena nie została zwiększona dwukrotnie, tylko trzykrotnie. Dlaczego trzykrotnie, skoro dwukrotną ilość kratek one generują? Dlatego, bo słuchajcie, zdecydowanie minimum dwukrotnie zostało i również przyspieszone, słuchajcie, budowanie i zabezpieczanie baz. Dlatego przygotujcie się z większą ilością emeraldów do zakupu właśnie tych farmerów, ale myślę, że zdecydowanie się to będzie opłacało, ponieważ no, będzie to wam wychodziło znacznie, znacznie szybciej oraz łatwiej. Na sektor do eventów PvP, czyli Gladiator, zmodyfikujemy mapę oraz dodamy nowy ekwipunek do klepy. Na waszą prośbę troszeczkę tutaj wprowadzamy nowych nowości właśnie na sektor eventowy, na którym właśnie odbędą się najbliższe eventy PvP na tej edycji, oczywiście o sprzęt gamingowy od Genesis. Także szykujcie się, bo naprawdę będzie gorąco. Błąd ze spadkiem FPS-ów na środku spawna został naprawiony i nawet nie zdajecie sobie sprawy, co generowało te spadki FPS-ów. Uwaga, przygotujcie się, usiądźcie, bo możecie normalnie, kurde, no nie uwierzyć po prostu. Lagi generowały tabliczki, które były naprawdę mnóstwo, a gdy one były puste, to przez World Edita one się wypełniały jakimiś tam znaczkami i szlaczkami i niestety to właśnie generowały lagi. Także my to usunęliśmy, lagów już nie ma, tabliczek również. Dobieranie się za pomocą skrzynki w wagoniku podczas walki zostało zablokowane. No i teraz możecie spać spokojnie podczas klepania. W sumie wątpię, żeby ktokolwiek podczas klepania spał, no ale wiecie, o co mi chodzi. Już nie będzie trzeba się obawiać tego, że ktoś się dobierze właśnie za pomocą wagoniku. I takim oto sposobem dotrwaliśmy do końca odcinka. To były wszystkie zmiany, które dla was przygotowaliśmy. Dajcie znać, które wam się podobało najbardziej oraz co byście waszym zdaniem jeszcze dodali na serwer i czego według was brakuje, bo to jest naprawdę dla nas giga ważne. Możliwe, że uda się kolorka jakoś zmusić, przytrzymać w piwnicy i uda nam się zrobić na szybko na start edycji to, co właśnie napiszecie i co będzie najbardziej lajkowane. Pamiętajcie o tym, że start edycji jest dzisiaj o godzinie 18:00, IP oraz godzinę macie na ekranie. Wersję również, bo w sumie to jest serwer na każdej wersji, także tego nawet nie trzeba umieszczać. Serwer na każdą wersję i to wystarczy. Także wbijajcie wszyscy, do zobaczenia na serwerze, no i do zobaczenia, słuchajcie, na live'ach oraz na odcinkach, które będę dla was kręcił właśnie z nowej edycji. Także zostawcie subika oraz dzwonka, no i wbijcie do filmu, który wam się już od jakiegoś czasu tutaj wyświetla na ekranie. Dzięki i do zobaczenia dzisiaj na serwerze. Yo! No.
Mów.
W nagrywkach pomagali.
Członkowie z ekipy.
Drill service.
Teraz jakiś okrzyk na sam koniec, panowie?
Ty, Sajek, ale k***a jest pierwsza w nocy.
Łe.